W szczytowym momencie akcji z żywiołem walczyło ponad trzydzieści jednostek ochrony przeciwpożarowej, jednostki z, z terenu powiatu pszczyńskiego oraz wspomagane jednostkami z powiatów ościennych.
Na miejscu pracują jeszcze strażacy. Na miejscu będzie prowadził przedstawiciel Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska czynności. Po zakończeniu czynności przez strażaków będą mogły być prowadzone czynności procesowe, ale na ten temat to wszystkie informacje, jakie możemy Państwu przekazać.
Mamy na miejscu też grupę rozpoznania chemicznego Państwowej Straży Pożarnej, która na bieżąco monitoruje sytuację w tym zakresie. Część produktów gotowych uległa rozszczelnieniu, ale ta sytuacja jest monitorowana. Dodatkowo na miejsce jeszcze przybędzie Inspekcja Ochrony Środowiska. W tej chwili nie ma bieżącego zagrożenia dla mieszkańców.